From Finland, Kimmo Kurki. From Lithuania, Deividas Rimkus. From Ukraine, Ilya Izman. From Ukraine, Vladislav Mostovyi. From Sweden, Tobias Moron. From New Zealand, Benjamin Carroll. From Russia, Sergei Evtushenko. From Poland, Mieczyslaw Fijal. From Poland, Bolivar Nering. From Russia, Artem Georgiev. From Iran, Mari Abdolvand. From Poland, Sławomir Głowacki. From Belarus, Aleksander Jankowski. From Belarus, Dmitry Shmiko. From Poland, Miroslav Hertmanowski. From Ukraine, Dmytro Ionov. From Ukraine, Maxim Rybalchenko. From Bulgaria, Zan Kurt. From Belarus, Vyacheslav Sharangovich. From Lebanon, Mark Bazil. From Germany, Fedor Schneider. And from Poland, Marek Majak. In total, twenty-six men coming to the challenge. Welcome to the big show of arm wrestling. Welcome to the Zloty Tur Right Side. Gentlemen, you will be pulling at table number three. Please prepare to pull. And we're back in the tables. Kurkwa Blessing, Raymond Antonovich at table number one. Wutek Nam, Pablo Derbedjenjev at table two. And starting out with the heavyweight division.
Сейчас он
сто пять. Тоже набирал сто килограмм.
Ty, nagraj na środku tym. I powiększ, i powiększ.
Also, we're back to match between Sorian and Luciano. Ionov to the win, Ionov to the win.
No i jestem już po swojej kategorii. E, miałem dzisiaj dwudziestu sześciu przeciwników. E, na rękę prawą czułem się e, bardziej pewnie, no ale w losowaniu tak się złożyło, że e, w pierwszą walkę wygrałem. Trafiłem e, dosyć szczęśliwie e, na gościa, który nie sprawił mi większych problemów. No ale później e, dwie walki e, przegrałem. No i ostatecznie skończyłem na pozycji chyba dziewiętnastej. Także zawody ogólnie oceniam super. Wszystko pięknie, ładnie się udało. Jestem bardzo zadowolony z tego, że na tak poważnej imprezie, na tak dużej imprezie zająłem Nie ostatnie miejsce. Także przegrało doświadczenie, bo ten ostatni gość dzisiaj z prawej ręki był do zrobienia, tyle że no, mój brak doświadczenia yy, yy, zaowocował tym, że po prostu walkę przegrałem. No i co, teraz yy, nie odczuwam żadnej kontuzji. Yy, lewa ręka, yy, no troszkę tam wiadomo, yy, borykałem się z kontuzją, ale i tak wczoraj nie miało to żadnego yy, wpływu na przebieg, bo z gościem, którym przegrałem dwukrotnie, bo trafiłem na gościa, z którym przegrałem dwukrotnie, tego samego, w ścisłej czołówce się uplasował, także w Open również. Dzisiaj również bardzo wysoko zaszedł, nawet nie wiem, czy nie jest w finale. Także naprawdę sama śmietanka, naj, najlepsi zawodnicy. No wielu zawodników odpadło od razu, bo to można wylosować naprawdę nieszczęśliwie gościa, który na przykład Open wygra. Co mogę powiedzieć? No będę się dalej rozwijał. To są moje debiuty, pierwszy rok startów. Teraz sobie chwilę odpocznę, no i działamy dalej.